I wypatrzył mnie któregoś razu gdzieś tam na hali sportowej. Chyba nie wiedział, tak, tak się patrzył, ja widziałam, że tak patrzy na mnie i patrzy. Ja w ogóle poleciałam do mamy, bo zaczęłam pokazywać mojego zdjęcia. Zobacz, jaki chłopak do mnie napisał. Ja nawet nie byłam pewna, czy to był on.
No i przede wszystkim jest sobą. Jest prawdziwa i nikogo nie udaje i to jest największa zaleta. Nie? No i oczywiście jest piękna, najpiękniejsza.
I do tej pory prawie dziewięć lat jesteśmy razem.
Chcemy być razem, założyć rodzinę, no i iść przez to wszystko. Przez wszystkie problemy i przez te radosne, jak i złe chwile razem, nie? Biorę ciebie, Zuzanno, za żonę,
Ślubuję Ci miłość
wierność i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.